Witam, witam, tego typu łobaben, tego typu ja jestem no właśnie na spacerze, tego typu ładna pogoda, w miarę ciepło, widzowie, tego typu odpoczywam se, tego typu trzeba iść do przodu, nie do tyłu, widzowie, łobaben, tego typu. I zobaczymy, czy dzisiaj będzie stream, czy nie, tego typu. Subujcie, lajkujcie, łapki w górę, tego typu, nie zwracajcie uwagi na innych, tylko myślcie swoim rozumkiem, tego typu, widzowie. A ja sobie odpoczywam świeżym powietrzem tego typu, bo niedługo jesień tego typu. Właśnie, widzowie. Łobaben tego typu. No, w poł- tak rano w południe to chłodno, a teraz to w miarę tak się ociepliło tego typu. Widzowie, zobaczymy. E, widzowie, jak będziecie grzeczni, widzowie, będziecie łapki w górę dawali, udostępnili kanał, yy, subowali. Jak będę widział efekty, to dzisiaj odpalę. Ale nie wiem o której, widzowie, bo no tak zawsze mówię, no wolę mm, nie robić zapowiedzi ani nic, bo w każdej chwili coś może wyskoczyć. Jak u mnie jest takie rzeczy, że coś muszę załatwić, widzowie, i dlatego nie chcę, widzowie, ee, tutaj żadnej zapowiedzi robić. W ogóle dziękuję, widzowie, że mm, współpracujecie ze mną tego typu. Jeszcze raz dziękuję za to, że pomagacie, że mi doradziliście w sprawie szybki, żeby zrobić. No i po prostu idę do przodu, widzowie. To jest to właśnie. Ładna pogoda. No zobaczymy, jaka jutro będzie, widzowie, tego typu, jak u was w ogóle pogody, tego typu w różnym miejscowości. Piszcie na komentarze, łapki w górę. No idźcie do przodu, tego typu. Ja sobie odpoczywam świeżym powietrzem, bo to tuż, tuż koniec yy, wakacji. Dzieciaki do szkoły, tego typu nauka, tego typu, jak na przygotowaniu do szkółki, tego typu książki, to wszystko i i t p, tego typu łobabem. Piszcie na komentarzach, trzymacie się tego typu łobabem, tego typu bez.